Siema.
Hej, hej.
trzynastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Nigdy nie byłam tak logistycznie przygotowana na chałupę jak w tym roku. Materace, krzesełka, stolik, rzeczy kuchenne, lodówkę nawet mamy. W zeszłym roku to wyglądało bardziej...
Nie, ale to okulary to po prostu... Tutaj Błażej. Sawery.
Specyficznie. Jest jedenasta, my powoli układamy rzeczy do bagażnika, bo jest ich... <clears throat> Dużo jest ich, musimy to jakoś, wiecie, poukładać po prostu.
Pierdoliłbym to w nogi.
Dzisiaj mini vlog z wyjazdu na chałupy. Szczerze powiedziawszy, mam nadzieję, że ten vlog się odbędzie, bo ja nie wiem, czy ja tam będę nagrywała. No ale wstęp musi być, nie?
Siemano. Siema. Ruszamy już.
Ej, macie miejsce, żeby schować mi...
Czarek! No nieźle jesteśmy załadowani, co?
No, a z kim jedziecie?
Z Piżmakiem.
Dobra, to ścigamy się.
Chłopacy postanowili ścigać się stopem do chałup, a do wygrania były dwie...
Mam mini okienko z tyłu.
Tak? Widzisz coś?
Jest prezesik z napisem.
My w międzyczasie zdążyliśmy zrobić zakupy.
Jest dobrze.
Tak.
Zjeść maka i zameldować się na kempingu.
Przecież my ich mijaliśmy, jak oni łapali stopa, tak?
Ale przypał tutaj.
Silence.
Ja dopiero czwartego browara zaczynam.
Wódka.
Patty mat.
Macie się tutaj we dwójkę zmieścić, tak?
Ej, dzisiaj bez zdjęć, dzisiaj bez zdjęć.
Cycki na trzy, cycki na trzy. Cycki!
Szczęśliwy, co nie?
Stary, w końcu.
Ja pierdolę.
Tryb w locu.
Jeszcze raz.
Masterchef.
Za mało sucha jest, mogła być bardziej sucha. Blisko, blisko. Mniej pewnie czuć tę katę.
Pierwszy raz w restauracji. Jak takie bobo.
Alvaro idzie spać! osiemnasta dwadzieścia cztery, państwo to widzą.
Właśnie mega, mega mało osób znajomych. Mega mało, mo, mega mało.
Ej, gdzie mam okulary, Tymon?
Ja mam... Ja mam... Teraz mam gęstsze, powiedz skąd, że mam gęstsze?
No, tak,
no, mam gęstsze.
Ewidentnie.
Mam gęstsze włosy.
Lekarz kłamał.
Nie kłamała!
Eee, się dołączę.
Rączki!
Panowie. Maro, drugi zgon.
Pyszne.
Co się dzieje?
On jest trochę cofnięty w rozwoju, także uważajcie.
Hello!
Daj mi piach w obiektyw. Nie! Nie!
Daj mi zwykłą wodę!
Uratujemy go, on jest na polskim wybrzeżu, więc spokój. Prawa jego stopa w ogóle total chill. To czego jest czerwone gówno na niebie? To jest słońce.
Weź to sprawdzaj.
Nie, poza wami dwoma, ale to wszystko.
To był taki kot, Freddy to był taki kot, po prostu kot wszechczasów. Przekot, naprawdę.
Łaza!
Łaza! Łaza! Łaza! Łaza!
Za to zwykle zamykano mnie.
Czas na łacie w tym namiocie we dwójkę?
No on mnie pięć razy zgniótł.
Ja dobrze spałem.
No fajnie.
You don't know me, son.
Pod wasz namiot. Wczoraj leciał już na dwa telefony, kurwa, nie? I jak?
Chyba adoptowaliśmy sobie brata.
O mój kubek się znalazł. Co za zwierzęta.
Take four.
Z tej strony Pat
I Mat. Asterix i Obelix.
Pinky i Mózg. Przyjechaliśmy na chałupę dwa dni temu i od tamtego czasu nie byliśmy trzeźwi. Dwa dni temu? Trzeci dzień to jest w sumie. Nie wiem. Szykujemy się na, na imprezę do Bedroom Beach. Będzie ekipa z Dress Code Crew. Co ja gadam w ogóle? Naprawdę się zastanawiam, co ja pieprzę. Mam słowotok teraz.
No mogę zostawić. Wygląda, jakby zaraz miał upaść.
Okaz stabilizacji.
Cześć, jestem Szymon.
Jakie są nastawienia na tę imprezę?
Generalnie to się nie zżygać, bo czuję, jakbym na trzeźwo już miał się zżygać.
Ja bym chciał się nie pożygać. Każdy ma swoje cele. I każdy je może spełnić.
Witamy w dzisiejszym show. Dzisiaj się wybieramy do klubu.
Nikłe są szanse.
Cztery.
dwanaście. One są dosyć takie małe.
Siemano, jaki cringe, jestem lewy i robimy ciężki trap tutaj.
Całą dosłownie, naprawdę. Tak złożony, jak ekierka. dziewięćdziesiąt stopni. Do zobaczenia po drugiej stronie. O.
Siema, jestem Marcelina, wszyscy mówią na mnie
Marcy!
Dużo chorych pojebów, dużo wódki, walczymy.
Jak tam się czujesz?
Ja się nie czuję.
Jakby co, to minister, sekretarz obrony Wielkiej Brytanii Ben Wallace potwierdził w wywiadzie w The Times, że zrezygnuje ze stanowiska przy najbliższej rekonstrukcji rządu.
Ale ja.
Towarzystwo dzisiaj już trochę tutaj jest w krytycznym stanie.
Karamba.
Także no jednak y, trzeba powiedzieć, że nie będzie łatwo, ale myślę, że sobie poradzimy.
Jedno słowo, które opisuje chałupę.
Kuba.
Meneliada.
Menelnia chyba lepiej pasuje na to.
Inna czasoprzestrzeń.
Smród chyba.
Bej. Wolność.
Rozpierdol. Super zabawa. Plaża. Zajawa. Pająki. Alkohol. Rozpierdol.
Kitesurfing.
Siema.
Jedno, jedno słowo, które opisuje chałupę.
Siema.
Yy, chałupy są mega fajne, jest szybko i jest...
Melanż. Będzie ciężko.
Falowanie.
Melanż. Woda.
Petarda.
Melanż.
Dress code, nie?
Mega.
Ser.
Melanż. Rozpierdol.
Rozpierdol. Melanż. Namiot.
Melanż.
Melanż. Melanż.
Melanż.
Udeczka. Chill.
Plaża. Odklejenie. Ma być cenzurowane czy nie? Raj. Może być raj? Repas.
Dobre pytanie.
Zajebiste.
Plaża.
Kitesurfing. Chill.
Tak może być.
Szczerze mówiąc, nigdy w życiu nie byłem taki zniszczony jak po chałupach.
Ciężki trap, ale mam opaskę. Tymen. Więc jest fajnie.
To nie dla mnie.
Petuwa, ale było fajnie.
Mam dość.
Pato Laris.
Idziemy. Chodź, Pichmaczku. Siema.
Słowo, które opisuje chałupy.
Mm, kac.